50+. Nowy wiek kultury.
Jeszcze Boguś chciał powiedzieć, później będę.
Ta granica była sztucznie.
To znaczy, ja chciałbym tylko powiedzieć, bo tu już sporo z tego, co miałem zamiar powiedzieć, zostało powiedziane, że u mnie były emocje, ale te emocje były na tym etapie początkowym, kiedy rozważaliśmy to zadanie w sensie takim, powiedziałbym, rywalizacji sportowej w pewnym sensie. No. Kiedy zaczęliśmy już po tych 10 minutach rozumieć, że prawdopodobnie żadna strona siebie wzajemnie nie przekona, to wtedy zaczęliśmy się zastanawiać, no jakie oni mają zadanie. I doszliśmy do wniosku, że oni muszą mieć coś podobnego jak my. I szkoda, żeście od razu może nie powiedzieli, że macie jednakowe zadania faktycznie.
Dlatego
Byłaby sprawa jasna. No bo Halince chciałem tutaj powiedzieć, skąd wynikło to, że my stanęliśmy jak obrona Częstochowy mniej więcej, murem. To my podejrzewaliśmy po prostu, że jakie oni mają zadanie, że praktycznie może nie to, że chcą przejść faktycznie, ale tak oszustwem pewnym, w pewnym sensie powiemy, my chcemy was nie przepuścić, jeżeli byście mogli wyjść.
Że jeżeli nie ktoś będzie chciał pokonać mur.
No i dlatego żeśmy się tak trzymali faktycznie. To wynikło z naszych podejrzeń, jakie macie po prostu zadanie.
Tak.
A ja poczułem, muszę szczerze powiedzieć, to już jest powtórka tego, co mówię, że poczułem też dużą ulgę jakąś taką i zniknęły u mnie praktycznie prawie ze wszystkie emocje z momentem zerwania tej granicy faktycznie.
No. Dobra. Ja jeszcze chciałam się skupić na sekundkę na tym momencie, bo też chciałam wrócić do tego, co ty powiedziałeś, Boguś, po tamtej stronie, jak były te takie przygotowania, bo tam padło takie bardzo fajne sformułowanie, które bardzo mi się spodobało. Jak się zastanawialiście się nad tym, jak będziecie rozwiązywać to zadanie, to wymyśliliście różne strategie. Można szantażem, można przekonywanie, można tamtym, siamtym. I w którymś momencie padło, można też uczciwie powiedzieć, jaki mamy cel, ale kto by tak uczciwie powiedział, jaki mamy cel?
I dokładnie takie same zdanie padło w tej tutaj grupie, która pracowała tutaj. Ty, Wanda, zapytałaś na samym początku, jaki ma cel druga grupa, bo że może się okazać tak, że jedna i druga grupa ma ten sam cel i wtedy będzie można się po prostu dogadać, porozumieć i wymienić tymi stronami. Bo tutaj też parę osób powiedziało cały czas, że ten cel był nie do wykonania, że nie dało się tego zadania wykonać, no bo przecież, żeby go wykonać, to musielibyśmy odpuścić nasz cel, ale przecież nie było waszym celem, który zresztą czytałam pewnie i ja, i Ela kilkakrotnie, zostanie na swojej stronie. Cel był bardzo krótki. Przekonać drugą grupę, żeby przeszła na drugą stronę linii. Niekoniecznie z wami po tej samej stronie linii. Czyli jakby było takie duże zafiksowanie się na tym celu i takie przekonanie, które w sobie wzmocniliście przez całe ćwiczenie, że osiągnięcie celu polega na tym, że ta druga grupa ma przejść na naszą stronę, a my mamy się z niej nie ruszyć. To sobie dopowiedzieliście już, prawda? Natomiast no, przełomowym momentem było to zerwanie linii, w którym tą linię zerwaliście. Natomiast tak jak tutaj rozmawialiśmy przed chwileczką też, mimo wszystko nie przeszliście na swoje strony. Pozostaliście na tych stronach I ty, Krysiu, mówiłaś, że dla ciebie to wciąż jeszcze nie było wcale komfortowe, bo niby tej linii nie było, ale staliście sztywno.
Nie, bo
Natomiast ty już poczułaś, że ta granica faktycznie upada, poczułaś się dobrze.
tak, całkowicie.
Natomiast biorąc pod uwagę cel zadania, nie zostało ono wykonane, bo żadna grupa nie przeszła na drugą stronę.
Nie przeszła, tak.
Mhm.
Tak. Teraz co można by było zrobić? Takie sytuacje jak tutaj, ja się zgodzę z Tobą, Basiu, że to jest bardzo niekomfortowa sytuacja i my też się zastanawialiśmy, czy Wam dawać taką trudną sytuację, że stoicie po przeciwnych stronach, natomiast stwierdziliśmy, że w życiu czasem tak jest, że tworzą się dwa obozy, że ludzie mają różne poglądy na jakieś rzeczy i wtedy bardzo ważną rzeczą jest skupić się na tym, jaki mamy cel. Bo być może się okaże, że mamy taki sam cel, tylko chcemy go zupełnie inaczej zrealizować, bo tak okazało się tutaj w tym ćwiczeniu.
Mhm. Mhm.
I dlatego chcieliśmy Wam też dać takie doświadczenie tego, że nawet jeśli my myślimy, że coś jest nie do wykonania i że się nigdy z czymś nie zgodzimy, to być może kwestia jest tego, żeby wspólnie popatrzeć na ten cel i znaleźć jakieś inne metody dojścia do rozwiązania.
Mhm. Mhm.
A może trzeba na ten cel popatrzeć oczami przeciwnika?
No właśnie, dokładnie.
Wtedy
O, super.
Mhm. Mhm. No bo jest generalnie tak, że kiedy mamy sytuację, w której są dwie odrębne opinie, mamy dwa odrębne obozy i każdy obóz ma jakiś swój cel, to z reguły to, co pojawiło się w grupie numer 2 w tamtej sali, żeby powiedzieć szczerze o tym, jaki mamy cel.
Za chwilkę będę.
I to się bardzo rzadko robi, bo wydaje nam się, że my wtedy się zupełnie odsłonimy, narazimy na zranienie, na wyśmianie i bardzo rzadko odważamy się, żeby o tym celu powiedzieć. Natomiast w tym ćwiczeniu, gdyby jedna i druga grupa powiedziała sobie, jaki ma cel, okazałoby się, że te cele są spójne, nie wykluczają się i można byłoby w kilka sekund zadanie rozwiązać. Natomiast generalnie boimy się tego robić. Zwykle przyjmujemy w takich sytuacjach negocjacyjnych, w takich sytuacjach konfliktowych taką pozycję, że my nie ujawnimy swojego celu, ponieważ obawiamy się, że druga grupa to wykorzysta. I to zawsze jest taka trudna decyzja, krytyczna decyzja, czy ten cel ujawnić, czy pokazać, jaki on jest i liczyć na to, że druga grupa zrobi to samo, czy też okopać się na tym swoim stanowisku, tak jak ty to mówiłaś, i pilnować tego swojego celu, żeby się nie zdradzić.
Mhm.
Natomiast przede wszystkim można powiedzieć, że te dwa rodzaje podejścia, kiedy ujawniamy ten cel i jesteśmy otwarci wobec drugiej grupy, są na pewno korzystniejsze. Wymaga to odwagi i podjęcia ryzyka. Natomiast tak jak w tym ćwiczeniu, jak i w wielu sytuacjach życiowych, czasem warto o tym celu powiedzieć, bo okazuje się, że druga grupa, nasz przeciwnik ma cel podobny i możemy się wtedy szybko porozumieć. Mhm.
Dwie Wandy.
Jeszcze wiecie, co mi przyszło do głowy, że myśmy tu stanęli jak na ulicy dwie barykady.
Najpierw jedna.
Gdybyśmy na przykład siedzieli przy stolikach, pili kawę, myślę, że by była inna kultura rozmowy i negocjacji, prawda?
Tak. Tak, tak. Na pewno.
Dlatego nie można takich różnych problemów rozwiązywać na ulicy, mi się wydaje.
Super. I to też jest jeszcze za chwilkę, jak Ci Wanda dam głos, to powiem bardzo...
Zaczęliśmy się tak brzydko zachowywać po prostu wobec siebie. Ktoś tam mówił szybki w kura, wszyscy za nim na przykład zaczęliśmy się
No.
Tworzenie właściwej atmosfery po prostu.
To, co Ty mówisz, Wanda, jest strasznie ważne. Tak, to, co Ty mówisz, to jeśli są problemy między ludźmi, to też fizyczny nawet wygląd tych problemów ma znaczenie, bo to jeśli stoimy, siedzimy naprzeciwko siebie, się kłócimy, to od razu się zaczynamy antagonizować.
No tak, tylko
Jak się prowadzi negocjacje, to handlowe, to tak, To radzi się ludziom, żeby nie siedzieli naprzeciwko siebie, tylko siedzieli do siebie tak kątem.
Pod kątem.
Tak, pod kątem, bo wtedy po pierwsze jest możliwość uciec wzrokiem, po drugie jest możliwość, nie ma takiego antagonistycznego stosunku do siebie.
Po to były potrzebne papierosy.
Tak, bo to są potrzebne papierosy, a po trzecie nie ma tego, o czym ty mówiłaś, Jurku, że nie ma takiego, że widzimy, że ktoś po drugiej stronie już nic nie zrobi.
Tak, tej siłowni.
Także to też jest bardzo ważne, żeby o to zadbać.
Atakuje, to od razu jest obrona zwraca.
Wanda i Aldona.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że to, że myśmy się tak okopali, to też może wynikać z tego, że no my znamy się, jesteśmy tutaj, dobrze nam jest, ale jeszcze chyba nie jest ta granica zaufania.
Mhm. Mhm.
Myśmy się okopali. Była propozycja, że będziemy przechodzić jeden tu, drugi tu.
Mhm.
Ale w głowie świta. Dobrze, my przejdziemy, a oni zostaną. I nasza grupa polega nie. Jeszcze
Tak.
jest to małe zaufanie do słowa w tym układzie, jakby powiedzieć, przeciwnika, prawda? Bo to była grupa przeciwna.
Jasne.
Gdyby było to zaufanie większe, że jeżeli powiedział, dobrze, przejdzie jeden od nas, potem od was, może zrobimy to tak, że będą równocześnie przechodzić, ale tego się nie podjęło, bo jednak w środku oni nas chcą wyrolować, tak?
Tak, super.
No tak podświadomie.
Mówisz strasznie ważną rzecz, a mianowicie, żeby była współpraca, żeby można było realizować swój wspólny cel, na początku potrzebne jest zaufanie. Ta druga osoba, ta druga grupa zrobi dokładnie to, co mówi. I my jako Polacy mamy bardzo duży problem z zaufaniem, to pokazują badania. I jest taka książka Świat jest płaski, jak ktoś ma ochotę sobie poczytać, jest świetna. Ta książka mówi o tym, że teraz nie ma granic tak naprawdę w biznesie. Świat jest płaski w biznesie. Liczy się tylko i wyłącznie zaufanie, bo my możemy współpracować z firmą, która jest w Australii, w Nowej Zelandii, w Ameryce, na Antarktydzie. Nie ma problemu. Wszystko można robić na odległość, przez internet. Jedyne, co jest ważne, to jest to, żebyśmy mieli do siebie naprzeciwko zaufanie, żeby nas ktoś nie zdradzi. Jeszcze Aldona i Krysia.
Wydaje mi się, że to, co powiedziała Wandzia, to jest szalenie ważne.
Mhm.
Mianowicie Marks powiedział, że byt określa świadomość, ale nie był oryginalny w tym, bo to już wcześniej powiedział Schopenhauer, który powiedział, że inaczej się myśli w pałacu, a inaczej w kurnej chacie, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli warunki, sytuacja, w jakiej się znajdujemy w jakichś konfliktach, jest szalenie ważna do rozwiązania tego konfliktu.
Mhm.
Więc gdybyśmy siedzieli przy kawce wszyscy, to było zupełnie inaczej i słusznie, bo to jak człowiek, jaki ma byt, gdzie mieszka, co robi, kim jest, to jest szalenie ważne do tego, żeby ten konflikt tak, a nie inaczej rozwiązać, prawda?
Mhm. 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 Super, jasne. Krysia.
A ja się zastanawiam, gdyby nie było tej taśmy, prawda?
Mhm. Tak.
Bez tej taśmy to samo zadanie. Jaka reakcja by była nasza, czy to...
Weź Pogadaj, no.
Idź.
Jaka reakcja by nasza była, czy też taka, zastanawiam się, bo ciągle mnie nurtuje ta siła nasza, ta przemoc, bo to była w pewnym sensie no taka minimalna, ale przemoc.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, czy byłaby taka reakcja?
Czy gdyby nie było tego określenia, że wy tu, a my tu, prawda?
Mhm.
Czy inne argumenty, bo to jednak mnie najbardziej w tym całym tym zadaniu no zdziwiło mnie jednak, że to była zabawa, prawda, bo to była zabawa, a jednak ta namiastka siły została użyta.
Czy byłoby łatwiej? Mhm. Mhm.
To mnie zastanawia.
Tak.